Podczas czwartej edycji High League, która odbędzie się siedemnastego września w Arena Gliwice. W oktagonie zmierzą się Artur Szpilka z Denisem Załęckim. Pojedynek na zasadach M M A, trzy rundy po cztery minuty. Szpilka w swojej relacji podkreślił, że walka będzie miała charakter sportowy.
Widzieliście, walczę z Denisem na High League'u w Gliwicach, także szykuje się fajna walka, mega sportowa.
A w wywiadzie dla Koloseum powiedział, że nie ma między nimi konfliktu i jeśli federacja będzie próbować poddymić atmosferę, to po prostu wyjdzie z konferencji.
Dookoła. Ja powiedziałem, że jeżeli coś mi będzie nie pasować, to po prostu wychodzę stamtąd, bo ja nie jestem, i mnie to nie cieszy. Ja byłem jednym z takich osób, która była zażenowana tym, tymi począt-, początkowymi tymi freakami, jak oni się tam wyzywali, jak to, jak tamto, bo to wiesz, wyzwać mogę na przykład mojego jakiegoś tam, nie wiem, przeciwnika, z którym się nie lubimy od początku, ale to mam powód dlaczego, a oni się wyzywali, bo to nie wiem, no widziałeś, no, to było takie żenujące na początku.
No tak. Choć to cały czas.
Denis podkreślił, że wyciągnął lekcję z ostatniej walki i nigdy już nie zostawi werdyktu w rękach sędziów. Bad Boy rozpoczął przygotowania pod skrzydłami jednego z najbardziej rozpoznawalnych trenerów w Polsce, czyli Mirosławem Oknińskim. Trener Mirek wypowiedział się w ostrych słowach o Arturze, jednocześnie mocno wierząc w umiejętności swojego podopiecznego. Marcin Najman dąży do walki z Jackiem Murańskim. Jak sam wyznał, jest już złożona propozycja na walkę, którą moglibyśmy zobaczyć pod koniec tego roku. Jeśli federacja zaakceptuje warunki Najmana, to jak sam mówi Najman, medialny byt Murańskiego dobiegnie końca.
Jeżeli zostaną zaakceptowane, to medialny byt starego Fraglasa dobiega właśnie końca.
Tańcula wyznał, że został po części zmuszony do walk z Murańskimi, gdyż w kontrakcie miał wspomniane o rewanżach. Temat Murański chciałby już zamknąć na dobre, więc postanowił wziąć dwie walki na jednej gali. W wywiadzie dla M M A kropka P L podkreślił, że większym wyzwaniem będzie Mateusz Murański, który znacznie podwyższył swoje umiejętności.
Słuchaj, no na pewno najważniejsza, ważniejsza dla mnie jest ta pierwsza walka, to jest walka sportowa, tu naprawdę wiesz, no tak jak mówiłem, Mateusz już sobą coś reprezentuje, zresztą kurde, no to widać w komentarzach, już ludzie piszą, no to już nie ten Samurański, ale Tańcula będzie miał przejebane, ale będzie miał ciężko, to nie będzie łatwe, no rzeczywiście, to nie będzie łatwe, więc ja się skupiam tak naprawdę na pierwszej walce. Ważne jest dla mnie, żeby wygrać tą pierwszą walkę. Druga walka to pff, co się stanie, to się stanie, wiecie, pff, kurde, nawet stary, to już tak naprawdę nie jest dla mnie ważne. Ważna jest dla mnie tylko walka z Mateuszem, istotne jest to, żeby z nim wygrać, a to, co się wydarzy później, to już niech się dzieje wola nieba.